Ty, ale zobacz, jakbyś się pieprzył z dmuchaną lalką, no to byłaby zdrada?
No nie.
No to czemu masz problem z lalką w burdelu?
Bo to jednak człowiek, kurwa, no.
Ale pozbawiony świadomości, pusty w środku. To jest wyrafinowana forma masturbacji. Tyle.
W sumie, w sumie, no, no tak, racja.
Ała, kurwa, rzeczywiście!
Nie podoba mi się to.
Patrz, przecież tego się kurwa nie da słuchać. To ich największy hit. Kurwa, takie przeboje wysra każdy, ty też byś dał radę.